Witam serdecznie wszystkich widzów w moim programie Kawa z rana. Zaczniemy od Ligi Narodów Mężczyzn w piłce nożnej. Jak wiadomo, wczoraj Polacy rozegrali swoje spotkanie z Belgami. Niestety nie udało się polskiej kadrze zrewanżować za wysoką porażkę w Brukseli. Wynik nie przyniósł wstydu, natomiast Belgowie zawitali w osłabionym składzie. Trener Martinez nie skorzystał z takich zawodników jak De Bruyne, Courtois, Lukaku, Carrasco. No, Lukaku już wcześniej z jakimś problemem zdrowotnym się zmagał. Natomiast u nas w pierwszym składzie znalazł się Karol Linetty, co mnie zaskoczyło, dlatego że rozegrał zaledwie sto trzydzieści siedem minut w swoim klubie. Belgowie wyszli na prowadzenie w szesnastej minucie po golu Bartoszaja. Biało-czerwoni w tym spotkaniu głównie odprowadzali piłkę wzrokiem. Rywali byli cierpliwi, kontrolowali grę, ale i my mieliśmy swoje okazje. W pierwszej połowie po dośrodkowaniu Roberta Lewandowskiego bliski zdobycia bramki był Nikola Zalewski, lecz niestety piłka minęła słupek o kilka centymetrów. No, trzeba przyznać, że Wojciech Szczęsny też popisał się no, kilkoma dobrymi interwencjami w pierwszej połowie. Natomiast w drugiej połowie no, ta gra nasza wyglądała znacznie lepiej, ale przez pewien czas po zmianie stron żadna drużyna nie starała się nie starała, nie stwarzała Długo akcji bramkowych. Goście utrzymywali się przy piłce, mieli kontrolę i czekali na swoje dogodne sytuacje. My mieliśmy zrywy, no i to było widać w końcówce. Najpierw strzał rzutu wolnego Roberta Lewandowskiego. Później próbował swojej szansy Kamil Glik po uderzeniu z główką. Piłka musnęła tam o poprzeczkę. Jeszcze blisko gola był Karol Świderski. No jakby ta piłka, jakby to wpadła, ta piłka do siatki, to by był gol stadiony świata, można powiedzieć. No koniec końców przegraliśmy jeden zero jeden. No to jest wielki niedosyt. No. Następne spotkania w ramach Ligi Narodów nasza reprezentacja rozegra dopiero we wrześniu. Będzie to dwudziestego drugiego września domowe spotkanie z Holandią oraz dwudziestego piątego września mecz w Cardiff z Walią. Tam myślę, że tam się rozstrzygnie, czy zostaniemy, czy utrzymamy się w Lidze Narodów dywizja, czy nie. Na razie sytuacja w naszej grupie wygląda następująco. Na prowadzeniu Belgowie, yy, Holendrzy, przepraszam, z dziesięcioma punktami. Belgowie zajmują natomiast drugą pozycję z siedmioma punktami. Polska zajmuje trzecią pozycję z czterema punktami, na razie dającą utrzymanie się w Lidze Narodów A. Tak, natomiast ostatnie miejsce zajmuje Walia z jednym punktem. No, rozegrane też były inne spotkania wczoraj. Anglicy przegrywają u siebie z Węgrami cztery do zera. Niemcy wygrywają pięć dwa z Włochami. No i Holandia na nasze szczęście wygrywa trzy dwa z Walią, bo Walijczycy tracą tutaj punkty, co jest bardzo ważne dla naszej reprezentacji w kontekście wrześniowego meczu. No to na tyle, jeśli chodzi o Ligę Narodów w piłce nożnej. Teraz przejdę do Ligi Narodów natomiast kobiecej, ale w siatkówkę. Wczoraj wystartował Drugi turniej na Filipinach. Polki rozegrały swój pierwszy mecz z reprezentacją Japonii. Niestety te rozgrywki się dla nas źle zaczęły, bo Polska przegrywa trzy do zera. Polki źle ten mecz rozpoczęły, przez całe spotkanie musiały wynik gonić. Teraz czeka je dzień przerwy i przystąpię do rywalizacji w czwartek. Będzie to mecz z reprezentacją Tajlandii. No sam trener przyznał, że niewiele wie o Tajkach i będzie to analizował grę tej reprezentacji. Teraz przejdę do koszykarek. Reprezentacja żeńska w koszykówce nieoczekiwanie sprawiła niespodziankę, pokonując obecne mistrzynie Europy, czyli serbskie. W turnieju towarzyskim, co prawda, w Atenach wygrały Polki siedemdziesiąt dwa do sześćdziesięciu. To jest duża niespodzianka, chociaż to jest turniej towarzyski, ale wynik idzie świat. Teraz na Polki spotkają się z Chorwatkami, a później rozegrają mecz z Greczynkami. No i na koniec wielki dramat naszej mistrzyni świata, mistrzyni Europy, mistrzyni olimpijskiej w rzucie młotem Anity Włodarczyk. Za pomocą mediów społecznościowych ogłosiła, że ten sezon lekkoatletyczny już się dla niej kończy. Jak pewnie wiecie, dostała ona urazu yy, mięśnia udaru dwugłowego, a miało to miejsce w wyniku pościgu, gdy podczas jej treningu złodziej próbował ukraść auto. Rzuciła się ona do gonitwy, no i ujęła go i podczas właśnie tego incydentu doznała tej kontuzji. No niestety odpadnie nam na pewno szansa medalowa. No ale nie mamy co tu się tak za bardzo martwić, bo mamy też bardzo obiecującą drugą młociarkę, Malwinę Kopron, brązową medalistkę Igrzysk Olimpijskich. No a Anicie trzeba życzyć szybkiego powrotu do zdrowia. A ja Wam życzę udanego dnia.